Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale. Jak widzicie, jest za piętnaście pierwsza, to w zasadzie powinienem powiedzieć dobry wieczór, ale muszę Wam zdradzić pewien sekret o sobie. Rapanujo jest nocnym markiem, czyli po godzinie dziesiątej tak naprawdę dopiero odżywam. No nie jest to łatwe życie nocnego marka, ponieważ ten świat jest skonstruowany pod skowronka, czyli takie typowo ranne wstawanie. Okej, jesteśmy w kuchni, ale to nie będzie vlog z kuchni. Za chwilę przejdziemy do salonu i tak sobie pomyślałem, że może złożycie ze mną dzisiaj regał. Także zapalamy światełko i bierzemy się do dzieła. Nasz regał jest zapakowany, także szybciutko to rozpakuję. Trzy, cztery. Jest to y, bardzo prosty regał w montażu, przynajmniej tak było w opisie. Jak widzicie, dokopałem się do instrukcji obsługi. Tak nasz regał będzie wyglądał już po złożeniu. Montaż się wydaje bardzo prosty. Nie potrzeba nam żadnych narzędzi, tylko dwie ręce. Także co, powolutku przechodzimy do działania. Ok, w pierwszym etapie wkładamy właśnie nasze podnóżki tutaj pod nogi. Ok, bierzemy pierwszą część i wkładamy. O, widzicie, nawet ładnie, sprawnie poszło. I tak robimy z każdą jedną nogą.
I teraz tą najdłuższą część bierzemy i wkładamy najpierw po jednej stronie. O, tutaj. O, dosyć szybko nam weszło. I zaraz to włożymy też po drugiej stronie. Jak widzicie, podwaliny pod nasz regał już są zrobione, czyli tak naprawdę najtrudniejsza część, najtrudniejsza część jest już za nami. Teraz wystarczy tylko powielać to, co zrobiliśmy do tej pory. Popatrzcie, mam tutaj kolejną część, którą właśnie umieścimy tutaj po środku. Tu są takie specjalne dwie y, przepustki. Tylko co, co tutaj z tym trzeba zrobić? Po jednej stronie i po drugiej stronie to trzeba nagiąć. O, widzicie? I w ten sposób można teraz włożyć tutaj te przepustki po jednej stronie i po drugiej. No i co? Wkładamy teraz naszą półeczkę. O, widzicie. Piękna sprawa. Powolutku, powolutku. I nasze podwaliny pod regał już są gotowe. I jak widzicie, nasz regał jest już gotowy. Cechują go trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, był tani, kosztował trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć euro. Po drugie, po drugie, udźwig półki sto siedemdziesiąt pięć kilo, czyli dosyć sporo i fajnie. I po trzecie, jak widzieliście, szybki i łatwy montaż. On sobie wyląduje, ten nasz regał wyląduje w komórce. Tam mamy kilka rzeczy, które fajnie będzie poukładać właśnie na tych półkach. Muszę Wam się przyznać, że mam także czarny regał, taki sam, ten jest srebrny, a czeka jeszcze w kolejce do złożenia czarny regał.
Jest godzina, zaczekajcie, jest godzina druga w nocy, muszę wstać o ósmej rano, pół godziny montaż, góra pół godziny, okej, no spoko, wyrobię się, także za chwilę zabieram się za czarny regał. No i co? Ja powolutku się będę z wami żegnał. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej! Ale zanim się pożegnamy, nie zapomnijcie napisać w komentarzu, czy jesteście skowronkami, czy może sowami. Także co? Ja was pozdrawiam i jeszcze raz trzymajcie się. Hej!